It's a rare grizzly bear. Let's go check it out.
If you look at poker as a sport, like baseball, for instance, then I'd be like, maybe a minor league or a high school ball player. But I play with T-ballers, so <laughs> it's not as hard.
Zaczynam spadać bez kontaktu z otoczeniem. Spadam bezwładnie, jakbym miał nigdy nie uderzyć w ziemię. Przebudzenie, serce w gardle, oddech wstrzymany, przyspieszenie. Spadam i nie widzę celu, mój hangar nie istnieje.
Muzyka jedyne, co mi dała, to kopa, ale wiem, że czeka na mnie chwała i flota. Znów będzie przechlana sobota, to jak gra w pornosach, przejebana robota, wkręcanie kobiet. Jestem za tym, każdej z nich rzucam śmieszne gadki. <laughs> Coś w stylu jesteśmy dla siebie stworzeni jak Ken i Barbie. O, chcę wiele mieć, a póki co z butelką siedzę. Za własny sukces walnę sobie setkę w headę. Ta dupa obok mnie, to moja nowa żona. Dupa z wyższej półki, wysoko postawiona. Tak sobie tu żyję, łaki, marsjanki znają moje wszystkie traki. Dla mnie to są niegrzeczne lalki, każda powinna się nazywać Chucky. Ciuchy kobiety i hajs. To drugie leci na niego i zdejmuje z nich to pierwsze, nawet jak nie ma tego trzeciego.